Witam serdecznie. Znajdujemy się na Strzeszynie, gdzie chciałam Państwa zaprosić na prezentację fantastycznego mieszkania. Mieszkanie zlokalizowane jest na poddaszu trzypiętrowego budynku w spokojnej, cichej okolicy Strzeszyna. Powierzchnia użytkowa mieszkania to ponad 48 m2. Natomiast wliczając skosy, całkowita powierzchnia to ponad 56 metrów. Mieszkanie składa się z pokoju z aneksem kuchennym, sypialni oraz łazienki z prysznicem i pralką. Mieszkanie jest jasne i przestronne. Okna wychodzą na wschód oraz zachód. Dodatkowo świetliki w dachu, które powodują, że cały dzień mieszkanie jest bardzo dobrze doświetlone. Mieszkanie idealne zarówno dla singli, jak i dla pary. Do najbliższego przystanku autobusowego mamy 250 metrów, czyli jakieś 3 minuty pieszo. Dojazd natomiast samochodem do centrum Poznania zajmie nam niespełna 15 minut. Niewątpliwie największym atutem tego mieszkania jest bliskość terenów rekreacyjnych Strzeszyna i Rusałki, gdzie na plażę Malibu nad Jeziorem Strzeszyńskim mamy około 1500 metrów.
Na Strzeszynie mamy świetnie rozwiniętą infrastrukturę ścieżek rowerowych, zarówno w kierunku Suchego Lasu, jak i centrum. Do przystanku kolejowego Poznań Strzeszyn mamy zaledwie 1,5 kilometra, z którego w 11 minut dotrzemy na stację Poznań Główny. W pobliżu Biedronka, Galeria Sucholeska, Lidl czy kompleks basenowy Octopus Aquapark, zaledwie 7 minut samochodem od domu. Zapraszam serdecznie.